Kurwa, człowieku, granatem nie umiesz rzucać?
<laughs>
Jezu! Weda, nie wstawaj, stoję ci na głowie.
Widzę twojego buta. Ciekawe, czy mogę w niego strzelić. <laughs> 16 HP za palec. 16...
Ty, czemu?
O kurwa!
<laughs> Paleta wywaliła, czujesz to?
Jezus!
Zastrzelcie tego kutasa z dupy jebanego. Ej, tu jest jakaś drabina, chodźcie po drabinie.
No kurwa, tak, dawaj mu jeszcze... A, granat!
Dlatego chodź po drabinie, zanim cię dorwą. Aaaa!
Ty, ale to jest zajebisty motyw.
Czemu wjechałeś po platformie, ty gejuchu?
Nie wjechałem w ogóle.
Wjechałeś, bo dostałeś.
Nie, nie wjechał. Granat!
O, napierdalaj na ślepo, kapitanie!
Właśnie ciągnę twoje ciało.
Dlaczego go ciągasz za nogę?
Przestań mnie ciągać za nogę, pedale.
Okej, to będzie Zarek.
Ty robisz moje...
Dawaj, gdzie to jest?
Weda jest pedałem.
Właśnie się dowiedziałem.
Że Niemka jest pedałem.
Że Weda lubi wkałem.
Widzisz go? Widzisz go? Widzisz go? Widzisz go? Widzisz go?
No dziękuję, to było bardzo smaczne.
Kupa, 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 rozmaruj se po klacie.
I nie żyjesz. Za chwilę.
Smacznego.
I can see you.
Przestań ciągnąć moje ciało, pedale.
<laughs> Never. Mogę z nim skoczyć? <laughs> Mogę z tym ciałem skoczyć nawet.
Wiesz, że możesz się zawiesić na suficie?
Mogę?
Możesz, musisz tylko wbić w sufit.
<laughs> Jezu, myślałem, że to Hidden. Kto to powiedział? Nie widzę typa. Całkowicie nie widzę typa. <laughs> Ja pierdolę. Już widzę go.
Jaki znak w ogóle?
<laughs> Nie, kto to mówi w dodatku? Szkleję się nie. <laughs> Co wam jest?
Ryku pobija rekordy? Znowu?
Ej, nie mogę się skoncentrować, bo się śmieję.
Zależy, odłamię się ciastkiem przez...
To kurwa, jakie spotkanie! Oh, yes! No to drużyna, łapcie tego granata. Thank you.
O, dostałem ręce prosto w ryj.
What the fuck?
To jest niezły Bóg, się czasami robi.
Kom.
O kurwa, sam sobie strzeliłem.
Wiesz co? Jak pierwszy zginie od granata, to drugi przyjmie kolejnego granata. Dobra taktyka.
Tak, ja jestem pierwszy, dzięki.
<laughs>
Właśnie widzę twoje dupsko.
No jej.
Przestańcie się gwałcić w klimatyzacji.
Ja wy tam weszliście.
Oj we. O, Hidenek nie umie kucać? Chyba ciężka noc była.
Hidenek, Hidenek, tatuś już do ciebie więcej nie przyjdzie.
<laughs> Cześć chłopaki.
Jakiś bubr mi spadł na głowę.
Czy macie spluwy ponad moją głową, czy twoją głowę?
<laughs> Was tam jest!
Czterech!
Wszyscy kurwa tam są. Dlaczego ja mam już granatów?
Przestań mnie gwałcić.
Co za pojeb...
Cię za mną nie mogę znaleźć.
A wy z drugiej strony w ogóle weszliście. A kurwa, wy tam jesteście. <laughs>
<laughs> Hello.
Ej, ta beczka wybuchnie?
Nie jest Krzysztof Gonciarz, żeby wybuchać ty.
<laughs> O Jezu!
Dobra, mam widok na...
Teraz będę musiał otagować ten film Krzysztof Gonciarz. Rozwaliłem <laughs> skrzynkę.
Turlaj beczkę!
Turlaj beczkę.
Turlaj beczkę!
Turlaj gonciarza. Jestem sam.
Brał.
Kurwa.
A, ty już jesteś. Dobra, to ja wchodzę tam.
Weda, bo ty jesteś niedostępny, ja się nie mogę przez ciebie tam dostać.
A ty kurwa jebany, suko, kurwa jebana, zasrana, kurwa dziwka.
No właśnie.
Anita, Anita, po prostu weź sobie find servers i poszukaj Anita coś tam.
Anita Link, o, wywaliło mnie.
A ty kurwa!
No.
Ej, ej.
What is
O Boże, gramy z Bane'em.
Co za Bane? Nie znam Bane'a.
There's another one that's like me.
Nie słyszysz typa? On gada typ jak Bane.
Oh, that's someone else from Gotham City.
Jest, jest, jest! Strzelam przez wszystkich, ale go widziałem.
The Hidden doesn't stand a chance against my army.
Co to za pedał? Co to za gadał?
There is a spawn in my ear!
Jak się sprayowało?
Ja sobie musiałem ustawić, bo to było wyłączone. I Hidden jest z nami.
Dostałem granatem w ryj.
Ja nic nie widzę!
To bo nie umie granatami rzucać.
Ta telewizja w nagraniu.
Pozwie cię TVN za nielegalne udostępnianie szpitala.
W sensie... <laughs> Ty, ja teraz nie mogę tego wrzucić na YouTube'a, wiesz o tym? Bo jak wszyscy wiemy, to YouTube zjebał całkowicie swój Content ID system. Z jakiegoś powodu wszystkich kiepsko słyszę teraz.
Wyjmij chuja z ucha.
Nie pij tyle.
Nie, ciebie jednak akurat dobrze słyszę.
A, sorry, bo to mój.
<laughs> Burn.